Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
Wyświetl powiadomienie zero procent.
Co może robić Polak od rana? Sobota, dziesiąta czterdzieści. Polak może pić. <laughs> Witajcie serdecznie, witajcie. A co? Piję dzisiaj za wasze zdroweniko. A mówiłem, że nie piję alkoholu? Bo nie piję alkoholu, bo ja piję oto. Mm. Za mamusię, za tatusia i za sąsiada. Moi drodzy, witajcie, witajcie. Oto znowu ja. Dzisiaj powiem wam, że doszedłem do wniosku, że ja nie mam A D H D, bo ja mam C B D. <laughs> Tak, moi drodzy, od roku czasu pracuję nad sobą, mam ten czas ee, i przede wszystkim nad zmianą toku myślenia. Tak. I chciałem wam dzisiaj powiedzieć, że to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne do tego, żeby spojrzeć na świat inaczej. I właśnie dzięki temu też stworzyłem mój kanał, jakby nie patrząc, bo właśnie żeby chociaż jedna na sto osób stwierdziła, Boże, on niepełnosprawny, jest pogodny, radosny, a jednak e, jakoś tak mu się łatwiej żyje. Moi drodzy, mamy czasy, jakie mamy, prawda? E, rok już prawie tej epidemii. E, będzie jeszcze rok, bo zresztą już w tamtym roku przypominam, że w marcu powiedzieli, że e, to potrwa dwa lata. A jak to powiedziała na psychologii u mnie na studium medycznym moja nauczycielka od psychologii, e, że dwa lata w areszcie śledczym to są zmiany na psychice. To samo siedzenie w domu e, też może to samo spowodować. Więc żeby nie zwariować, żeby was pocieszyć, żeby wywołać przynajmniej uśmiech na waszej twarzy, stworzyłem po to właśnie ten kanał. Że wam pokażę, że wszystko jest możliwe. Może teraz tak nie robię filmików w plenerze czy gdzieś. E, mam wiele różnych planów, ale wiadomo, jest sytuacja jaka jest. Ale moi drodzy, moja porada. Od czego żebyście zaczęli? Przede wszystkim, jeżeli coś negatywnego myślicie, o czymś negatywnym, to, to nie moje myśli. Przestań. I ja tak zacząłem od lutego pracować nad sobą. To, co powiedziałem, robiąc ostatnio filmik Sułtan Emir, tak? Tak spędziłem rok kwarantanny. Nad pracą, nad swoim wnętrzem.
A właśnie, bo strach, lęk paraliżuje, powoduje dziurę, tak? Powoduje tu dziurę, e, dziurę w naszym właśnie przede wszystkim sercu, tak? A jak niestety człowiek do czegoś ma uraz, to tak jak ta pęknięta szyba, tak? Ona powoduje, że możecie ją skleić, ale już coś pozostanie. Ale można to zminimalizować. Naprawdę, można. Dlatego trzeba pracować nad sobą, starać się szukać osób pogodnych, starać się yy, odwracać uwagę od czegoś negatywnego, tak? Właśnie. Także ja proponuję pić od soboty od rana środek na serducho. Taka sytuacja. Żeby widzieć świat przez różowe okulary, a ko- i kolo- tęczowe, kolorowe, ale do tego, moi drodzy, trzeba pozytywnie myśleć. A nasz mózg naprawdę jest niesamowity. Mówi się, że dzieci mają e, dobrą pamięć i jest im lepiej i młodzieży. Niekoniecznie. Ja mam czterdzieści lat, ale powiem wam jedno. Ja jestem teraz w szoku co do, e, co, co do mojej osoby, do mojego mózgu, tak? On jest jak farmaceutyka, on jest jak, że jest niesamowity. E, ale właśnie, dajmy sobie szansę. Na nic nigdy nie jest za późno. A pamiętajmy, że jeżeli będziecie w depresji, co teraz sprzyja sytuacja, to w tym przypadku będziecie mieli problemy z narządami, będziecie chorowali. Każdy z nas ma komórki nowotworowe, nie oszukujmy się. A stres, strach, on tylko pomaga w rozwijaniu. Nasza energetyka jest bardzo ważna. O, gdzieś tam w tle słyszę gołąbka pokoju, moi drodzy. Jest dzisiaj czternaście stopni, słuchajcie, dwudziestego szóstego marca i jest po prostu cudownie, bajecznie. Słońce, czekajcie, czuję słońce, że jest. Bo ja sobie siedzę w cieniu, koło, za domem. Patrzcie, patrzcie, czy to nie jest piękne? Czy świat nie jest piękny? Naprawdę, ja może czasami się wygłupiam, e, ale ja mam duszę artystyczną. I dzięki temu też daję ludziom wiele ciekawych pomysłów.
Ja was tylko jedno proszę, nie musicie mnie słuchać. Możecie tylko sobie oglądać i uśmiechać się, tak? Ja tylko tyle od was oczekuję, żebyście się uśmiechnęli. I dajcie wtedy lajka, tak? Ja was serdecznie pozdrawiam. Człowiek, który nie pije od dziewięciu miesięcy, ale zarazem nie będzie mówił nie pij. To jest twoje życie, twoja droga. Będę chciał, żeby do ciebie wyciągnąć rękę? Poproś, a postaram się poszukać i ci pomóc. Przez odpowiednią organizację, tak? To kochani, życzę wam miłego, słonecznego dnia i wiele słońca w waszym życiu. Pozdrawiam serdecznie. Ja, ten szalony człowiek, który ma C B D w sobie. <laughs> Pa! Jezu, jakieś ślicznie.
Zatrzymaj nagrywanie.